Witam w prezentacji i montażu 52 numeru Fiata 125p od Deagostini. Numer ten zapakowany jest w folię. W tym numerze otrzymujemy podstawę siedziska lewego przedniego fotela, dźwignię regulacji ustawienia oparcia przedniego fotela, dźwignię przesuwania fotela i wkręty.
W tym numerze do podstawy siedziska zostały przymocowane dwie dźwignie regulacyjne i zostały zmontowane z siedziskiem fotela. Po montażu części z 52 numerów mamy zmontowane maskę, przednią część z grillem, siedzisko przedniego lewego fotela, dwa zagłówki, wewnętrzną podłogę z zamocowanymi dywanikami, pedałami, dźwignią zmiany biegów, dźwignią hamulca ręcznego, mocowaniem pasów bezpieczeństwa, listwami progowymi, płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, 5 kołami, komorą silnika z silnikiem i jego elementami, kierownicę, tablicę rozdzielczą z przełącznikami, elektronikę, światła, głośnik, pojemnik na baterię, wewnętrzne błotniki, chlapacze, układ napędowy, wydechowy i hamulcowy i 4 podpory.
Numer 52. Numer jest w kolorze pomarańczowym. W tym numerze średnia klasa średnia. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informację o wydawcy i zdjęcie modelu. Średnia klasa średnia. Nocą do sklepu obuwniczego przy ulicy Smolnej w centrum Warszawy włamało się dwóch mężczyzn. Wcześniej otrzymali cynk, że właściciele zostawią w lokalu utarg. Kiedy złodzieje z kieszeniami wypchanymi pieniędzmi próbowali niespostrzeżenie się oddalić, spostrzegli jadącego w ich stronę wiśniowego Fiata Bravo. Wszyscy w Warszawie wiedzieli, że ten wóz nie pojawia się przez przypadek. Takimi samochodami jeździli bowiem najczęściej policjanci. Od 2008 roku w policji służyło ponad 900 nieoznakowanych Fiatów Bravo. Pod maską rzeczowych aut pracowały benzynowe silniki o pojemności skokowej 1,4 litra. Pojazdy wykorzystywali funkcjonariusze z wydziałów kryminalnych, prewencyjnych i drogowych. Większość policyjnych Fiatów była bordowa lub grafitowa. Był to fakt powszechnie znany, więc rozpoznanie patrolu policji po cywilnemu nie sprawiało trudności. Mamy zdjęcie i informację, że na początku XXI wieku Turyński koncern zaczął mieć problemy z samochodami klasy średniej. Modele z tego segmentu nie zrobiły bowiem oszałamiającej kariery, dopiero włosko-tureckie Tipo pokazało, którą drogą powinien pójść producent, by osiągnąć sukces. Mamy zdjęcie i informację, że zaprezentowany w 2001 roku Fiat Stilo miał zbliżyć włoską markę do produktów z Niemiec. Okazał się jednak niewypałem. Projekt drogiego, paliwożernego i nijakiego, jak się później okazało, modelu kosztował mnóstwo pieniędzy, które się nie zwróciły, sprzedaż auta utrzymywała się bowiem na niezadowalającym poziomie. Mamy zdjęcie i informację, że model Stilo, krytykowany za niezbyt wyszukany design, zakończył karierę w 2007 roku. Wbrew pozorom był to jednak całkiem udany samochód. Niestety, przeszacowano go w fazie projektu i niepotrzebnie naszpikowano nowoczesną technologią. Mamy zdjęcie i informację, że przy projektowaniu następcy Stilo Fiata Bravo starano się nie popełnić tych samych błędów. Samochód miał być tani w produkcji i sprzedawany po przystępnej cenie. W jego wyposażeniu miały się znaleźć tylko niezbędne elementy. Mamy zdjęcie i informację, że oprócz 3- i 5-drzwiowego hatchbacka w 2003 roku na rynku pojawiło się spore kombi o nazwie Multiwagon. Pod maskę Stilo trafiło kilka wersji silników, od małego i niezbyt mocnego motoru o pojemności 1,2 litra po pięciocylindrową jednostkę o pojemności 2,4 litra. Mamy zdjęcie i informację, że Fiat Bravo był bardziej włoski niż poprzednik. Przód nawiązywał do Maserati i Grande Punto, a tył do modelu Bravo z lat 90. Z przodu po raz pierwszy zastosowano nowe logo Fiata z ciemnoczerwonym tłem. Mamy zdjęcie i informację, że Fiat Linea wbrew pozorom nie był wersją sedan wprowadzonego na rynek kilka miesięcy wcześniej modelu Bravo. Produkowany w Turcji niewielka limuzyna bazowała technicznie na Fiacie Grande Punto. Mamy zdjęcie i informację, że debiutujący w 2005 roku Fiat Croma był spokrewniony z samochodami koncernu General Motors dzięki płytce podłogowej GM Psilon. Budowano na niej także takie pojazdy jak Opel Vectra C, Saab 932 i Cadillac BLS. Mimo dobrych opinii mechaników samochód nie zyskał uznania wśród kierowców. Dzięki taniemu i dobrze wyposażonemu modelowi Tipo Fiat powrócił do gry w segmencie aut kompaktowych oferowanych w Europie. Mamy zdjęcie i informację, że Fiat Tipo, który rozpoczął karierę w 2015 roku w Stambule, jest wspólnym projektem włoskiego koncernu i tureckiej firmy Tofas.
W ofercie oprócz sedana znajduje się także pojazdy z nadwoziem hatchback i kombi. Samochód pokochali taksówkarze i floty ze względu na dobry stosunek ceny do wielkości i wyposażenia. Fiaty w obiektywie. Mamy zdjęcie i informację, że pierwszy Fiat Croma, produkowany w latach 1985-1996, nie stał się międzynarodowym hitem. Po następcy Fiata 132 Argenty spodziewano się o wiele lepszych wyników, mimo to samochód zjeżdżał z taśm montażowych aż 11 lat. Mamy zdjęcie i informację, że samochód roku 1989 Fiat Tipo zapisał się w historii turyńskiego koncernu jako bardzo udany model. Pewnie dlatego Włosi postanowili w XXI wieku wrócić do nazwy pojazdu, który powstał wcześniej w latach 1988-1995. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem. I pokazany lewy przedni fotel po montażu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli oparcie lewego przedniego fotela. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.